Hej, witajcie w moim nowszym odcinku, z tej strony Władek. Dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo, recenzją, pierwszym wrażeniem i tak dalej dwóch produktów. Pierwszym produktem jest Waterproof Sun Gel, a drugim produktem jest pomarańczowy B B Krem. Oba produkty są z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć. Sprawdzimy krycie, jeżeli chodzi o B B Krem, sprawdzimy, jak wygląda na skórze, sprawdzimy jego trwałość, dlatego że będę starał się Wam w ciągu dnia dawać a, moje opinie i pokazać Wam, jak on wygląda właśnie przez cały dzień. Tak nie wiem, co dwie trzy godziny będę nagrywać takie krótkie filmiki i też dam Wam na jego temat opinię po całym dniu noszenia. Również po prostu zobaczymy, czy filtr przeciwsłoneczny, ten, który jest tutaj, bieli skórę, czy jak on się w ogóle zachowuje z tym podkładem, tym B B kremem i czy jest jakakolwiek różnica między jedną a drugą stroną, dlatego że nałożę go tylko na jedną połowę. I tak, myślę, że bez zbędnego jeszcze dłuższego wstępu będziemy przechodzić do demo, testu, recenzji. Tak, zapraszam dalej. Ok, no więc zaczynamy od naszego filtra przeciwsłonecznego, czyli że od Waterproof Sun Gel S P F pięćdziesiąt plus. Jeżeli chodzi o opis producenta, to producent mówi nam, że jest to produkt prze-, przebadany dermatologicznie, lekki i niebarwiący krem, łatwo się rozprowadza, szybko wchłania, współgra z kremami B B i podkładami. Wysoka zawartość ekstraktów roślinnych działa nawilżająco, regenerująco i przeciwzmarszczkowo do każdego typu cery bez ograniczeń wiekowych, więc mamy tutaj filtr przeciwsłoneczny, który również zawiera, ma w sobie właściwości pielęgnacyjne. Samo opakowanie wygląda w ten sposób. Żałuję, że on nie ma w sobie takiej kuleczki metalowej do mieszania produktu w środku, ale być może nie jest potrzebna, bo może ten produkt się nie rozwarstwia, ale jestem przyzwyczajony do tego, że większość produktów tego typu właśnie taką kuleczkę ma w środku. Niestety również produkt nie posiada pompki, co byłoby fajne, ale podejrzewam, że podniosłoby wartość produktu, cenę produktu, więc niech będzie tak, jak jest. Mm, tutaj mi został swatch z wczoraj szminki, więc mam nadzieję, że to przebolejecie. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jak widzicie nie jest lejący, jest delikatnie zielonkawy, ale raczej biały. Pachnie świeżo, roślinnie, trochę herbatą, mam takie przynajmniej wrażenie. I zaraz zobaczymy, jak się nakłada. Nałożę go na połowę twarzy, tak żeby sprawdzić też, czy B B krem, który będę nakładać za chwilę, będzie wyglądać na nim inaczej. Tak jak możecie zauważyć, ten filtr absolutnie nie bieli w żaden sposób skóry. Um, i też jakoś mocno się nie świeci. Jak na razie jest ten tak. Ogólnie na skórze jest bardzo, bardzo przyjemny. Mam wrażenie, jakbym nakładał właśnie taki żelowy krem nawilżający, a nie filtr przeciwsłoneczny, więc super. No i teraz przechodzimy do aplikacji kremu B B, czyli że tej rzeczy, która mnie najbardziej interesuje z tego wszystkiego. Również przeczytam Wam opis producenta. Jest to witaminowy krem B B o wysokim filtrze S P F pięćdziesiąt, co nie jest mi do końca potrzebne po tym, jak używam filtra pod spód, ale fajnie, jeżeli ktoś nie lubi używać, to ma od razu wbudowany filtr.
w swoim produkcie. Przeznaczony dla cery tłustej, poszarzałej, zmęczonej, z przebarwieniami. Nowoczesna formuła zapewnia kontrolę sebum oraz świeże matowe wykończenie. Multimita-, multiwitaminowy kompleks pielęgnuje oraz dba o zdrowie i witalność skóry. A więc tak, również, e, ma w sobie właściwości pielęgnacyjne, ma w sobie wbudowany filtr, co jest w ogóle bardzo, bardzo super, dlatego że kremy B B, B B, <laughs> kremy B B można aplikować pod oczy, e, co oznacza, że macie produkt, korektor pod oczami, który będzie mieć w sobie filtr przeciwsłoneczny, co jest bardzo, bardzo rzadkie dla produktów ogólnie pod oczy. W większości wypadków się z tym nie spotykam. Sam sobie krem B B wygląda w ten sposób. Również nie jest lejący się, raczej jest gęstawy, jasny, żółtawy, taki typowy dla europejskiej cery. Na jednej połowie twarzy nałożę go przy pomocy palców, na drugiej przy pomocy pędzla, tylko po to, żeby zobaczyć, czy da radę. Ale wydaje mi się, że w większości wypadków, przynajmniej ja przy, te, przy, krepa, przy kremach typu B B naturalnie bardziej wolę używać palców. Na stronie z um, filtrem nakładam przy pomocy palca i od razu wydaje mi się, że krycie jest całkiem, całkiem. Przynajmniej większość zaczerwienień zniknęła prakty-, praktycznie natychmiast. Jeżeli chodzi o dopasowanie koloru, to jest bardzo ładne. Ja oczywiście zawsze aplikuję też tego produktu, tego typu produkty na szyję, więc nawet gdyby trochę nie pasował, to można z tym jakby ujść na sucho. No wiecie. Natomiast krycie nie jest jakoś perfekcyjne, bo nadal widzę prześwitujące niedoskonałości spod spodu, ale dla kogoś, kto nie ma wiele niedoskonałości, to takie krycie będzie jak najbardziej wystarczające. Ogólnie krem wygląda naprawdę bardzo ładnie. Dobra, no i teraz jestem najbardziej ciekawy tego, jak wygląda pod oczami. Na pewno mogę powiedzieć, że wygląda zdecydowanie nieźle, ale wolałbym odrobinę więcej krycia. A, i nie wiem, czy to jest kwestia filtra pod spodem, ale nie wiem, w jakim miejscu ten podkład ma być matujący, ten B B krem ma być matujący, bo dla mnie to wykończenie nie jest ani trochę matowe. Dobra, i teraz drugą stronę pomaluję przy pomocy pędzelka. Użyję do tego pędzla z Real Techniques i będzie to Face Expert Brush. Radzi sobie fajnie z pędzlem, delikatnie się smuży, ale, ale można to wszystko rozprowadzić. Trochę się też wtedy zbiera w porach, minimalnie. Mam wrażenie, że albo to była kwestia przez to, że nałożyłem to pędzlem, albo to jest kwestia, że na tej połowie nie mam tego filtra, ale mam wrażenie, że tutaj jest delikatnie mniej błyszczące wykończenie niż, niż z tej strony. Ale różnica nie jest jakaś diametralna.
Ale ogólnie myślę, że bardziej go jednak polecam do używania palcami, bo przy pomocy pędzla zdecydowanie więcej produktu się zużywa i on wtedy jest mniej wydajny, bo ogólnie nie wiem, czy widzieliście, ale na tej połowie twarzy używałem naprawdę bardzo małych ilości i byłem w stanie pokryć dość duży obszar. I ogólnie wydaje mi się, że ten produkt warto jednak pudrować. Ja jestem aktualnie fanem, tak jak wiecie, nie pudrowania twarzy, ale z tym produktem, zwłaszcza pod oczami, bardzo szybko widzę, że zaczyna zbierać się w załamaniach, więc ja na pewno bym ten produkt trochę przypudrował. Na chwilę obecną skóra wygląda bardzo ładnie, bardzo promiennie, bardzo świetliście. Krycie jest ok, ale powinno być w moim odczuciu trochę większe, żeby to był produkt idealny. Natomiast krycie jest absolutnie wystarczające, jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie. E, więc za chwilę wykończę makijaż, wrócę do Was z podsumowaniem tego, jak makijaż, reszta makijażu aplikuje się na te produkty i później po kilku godzinach wrócę do Was jeszcze z takim podsumowaniem um, całego dnia, jak ten produkt się sprawdził. No więc makijaż już wykończyłem. W międzyczasie nagrałem dla Was jeszcze tutorial tego, jak podkręcam moje rzęsy ciepłą zalotką, więc ten filmik na pewno ukaże się za chwilę. Jeżeli chodzi o B B krem po przepudrowaniu, dlatego że jednego przepudrowałem, to powiem Wam, że wygląda skóra przepięknie. Owszem, krycie nie jest nadal idealne, mm, mogłoby być większe, ale skóra naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie i bardzo, bardzo mi się podoba ten efekt. E, będę w ciągu dnia nagrywał dla Was takie krótkie filmiki, e, żeby po prostu dawać Wam update'y, jak w ciągu dnia właśnie ten B B krem się na skórze zachowuje i czy będzie różnica między stroną z filtrem przeciwsłonecznym a stroną bez filtra przeciwsłonecznego, więc widzimy się w trakcie dnia i pod koniec. Jestem aktualnie w trakcie jedzenia obiadu. Em, minęło, nie wiem, dwie godziny od nałożenia B B kremu. Na razie wygląda bardzo, bardzo dobrze. Będziemy patrzeć dalej. Właśnie idę na autobus, żeby jechać na zasrany pociąg, ale muszę wam powiedzieć, że te sandały, te klapko sandały, które sobie kupiłem ostatnio, to jest po prostu ból, ból, straszna śmierć, śmierć. Właśnie dojechałem na stację i powiem wam, że jest dzisiaj odrobinę zimniej, to jest super, bo wreszcie można wyjść w długich spodniach i się nie gotować, ale z drugiej strony nie jest to najlepsza pogoda na testowanie nowego produktu. Bo miałem nadzieję, że będzie tak mega, mega gorąco i zobaczymy, czy faktycznie ten B B krem będzie wytrzymywać, ale i tak pewnie będę miał okazję, żeby się zgrzać. Pozdrów wszystkich, Edyta.
A, weź mi.
W każdym razie chciałem tylko nagrać, nie wiem, która jest teraz. Teraz jest już szesnasta pięćdziesiąt dziewięć. Um, zero się troszeczkę minimalnie w linii.
Ja też.
<laughs> W linii, wiecie, tej od uśmiechania się, ale ogólnie jest na razie do przeżycia. Nie świecę się. W ogóle się nie świecę, więc jest git.
Um, dobra, mamy teraz godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści osiem. Jakiś trzymiak chciał mnie zaatakować. Podkład trzyma się bardzo dobrze, nadal jest super matowy. Musiałem go delikatnie poprawiać w zmarszczkach mimicznych, ale ogólnie nie jest aż tak źle. Pod oczami też się nie pozbierał, więc jak najbardziej na plus, więc myślę, że już ostatnim razem będzie... Za os- Zobaczymy się teraz dopiero w tym już podsumowaniu i studyjnym końcu, bo myślę, że niedługo będę wracać do domu.
Okej, no więc wróciłem do domu. Um, jeżeli chodzi o B B krem, zachowywało się bardzo, bardzo ładnie w przeciągu dnia. Jak widzicie, bez żadnych poprawek, e, nadal jestem bardzo matowy w miejscach, które zmatowiłem. Być może delikatnie zaczynam się świecić tutaj w załamaniu nosa, ale to jest nic wielkiego. Um, delikatnie zbierał się w liniach mimicznych przy um, ustach. Pod oczami w ogóle mi się nie zbierał. Tutaj pod tym okiem niestety wytarłem, bo swędział mnie e, wewnętrzny kącik, więc wiecie, tak sobie cały czas drapałem, więc tutaj jest starty, ale z tego miejsca um, nic się nie starło, jest wszystko w bardzo, bardzo ładnym stanie. Skóra wyglądała bardzo ładnie przez cały dzień, wybaczcie mi telefon. A więc tak. <clears throat> Więc tak, ten B B krem ma ode mnie dużego, dużego plusa. Um, obie strony wyglądają tak samo, więc baza pod spodem, w sensie ten mm, filtr przeciwsłoneczny pod spodem wcale nie zmienia e, właściwości produktu, który jest na niej, więc to też jest super. Ogólnie oba produkty dostają ode mnie dużego plusa, nie wiem jak to nazwać, w każdym razie są przeze mnie zatwierdzone jako dwa bardzo dobre produkty. E, na pewno będę używać tego B B kremu i tego em, kremu z filtrem przez <clears throat> te całe przez te całe wakacje. Więc tak, to na tyle z dzisiejszej recenzji, testu i tak dalej. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. W ogóle byliśmy dzisiaj najbliżej vloga, jak tylko się dało, bo mieliście urywki z mojego życia poza studiem, więc mam nadzieję, że to się Wam też podobało. Raczej vlogów kręcić nie będę, ale nigdy nie wiadomo. W każdym razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapek do góry. Um, zasubskrybuj, <laughs> zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie takich filmików więcej. A ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym. Pa!